My metal tniemy dla żartu. Zobaczmy, jak poradzili sobie liderzy tarnowskiej B-klasy w Rzepienniku. Zapraszam na mecz. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zostaw suba, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Witam w kolejną przepiękną niedzielę. Real Freak do kawki to już rytuał, jak powiedział nasz komentujący. A dzisiaj K S Rzepiennik Strzyżewski na własnym stadionie podejmie lidera tarnowskiej B-klasy Metal dwa Tarnów. I zaczynamy spotkanie. Bramkarz spokojnie, jak libero w siatkówce. I dobre dośrodkowanie. Bramkarz stanął, odpycha napastnika. Gdyby napastnik tak zrobił, miałby już rezerwację w szatni. Sędzia chyba czytał inne przepisy, możliwe, że te z FIFA dziewięć osiem. Już teraz rzut wolny. Strzela. Mamy przepiękną bramkę. Niespodzianka w Rzepienniku. jeden do zera. Będzie strzelał. Obrońca Metalu podaje mu na pustą bramkę, a on nie trafia. Jeszcze rozgrywa Rzepiennik. Wycofanie piłki do bramkarza. Napastnik dał się okiwać jak dziecko na karuzeli. Kręci się, ale nie wie gdzie. Weszli w niego jak promocja w Biedronce. dwa plus jeden. I mamy rzut wolny dla Metalu. Uderza. Bramkarz broni, ale z problemami. Będzie faul na bramkarzu. Napastnik zapomniał, że to nie dzień dziecka, a w bramce stoi jego tata. I wychodzi sam na sam. Mija bramkarza, ma tak czystą sytuację, że aż szkoda było trafiać. I wychodzi sam na sam. Niespodzianek ciąg dalszy. dwa zero dla Rzepiennika. Machnął się, kolega wziął z niego przykład, również się machnął. Będzie chyba strzelał. I bramkarz wystawia napastnikowi jak Marcin Janusz w siatkówce. trzy do zera. I czy dojdzie do tej piłki? Tutaj trzeba pochwalić napastnika. Dobry strzał, szkoda, że nie zakończony bramką. I ten ślizg był jak Wi-Fi u babci. Niby jest, ale nigdy nie działa. Bramkarz postanowił wyjść i zagrał w grę głowa, ramiona, kolana, pięty. I dobre rozegranie Rzepiennika. Wchodzi w pole karne. Ewidentny rzut karny. cztery do zera. Niespodzianka w Rzepienniku.
I oddaje mu na strzał. I tylko dobra postawa bramkarza ratuje Metal przed utratą piątej bramki. A już teraz szybko przenosimy się do Łoniowej. Spróbujemy na tym stadionie wykonać rzut karny. Kurwa. No to dobra, to do trzech razy sztuka. No to jeszcze jedna szansa, ale idziemy na drugą bramkę. No to ostatnia szansa, próbujemy. O, jest. Kolejne spotkanie zaczynamy w Łoniowej, gdzie Jastrząb Łoniowa podejmuje Jadowniczankę, dwa Jadowniki, mecz cudów. Jak Państwo mogą zauważyć, za bramką trener Jadowniczanki próbuje wprowadzić dwunastego zawodnika. I wychodzi sam na sam. I ewidentnie była potrzebna mocniejsza rozgrzewka przed meczem. We dwóch poradzili sobie z tą piłką idealnie. I wychodzi sam na sam. Dobrze zgrywa. I mamy jeden do zera. Napastnik wpada do bramki jak do dżungli. Tylko zapomniał, że nie ma tam lian. Zgrywa sobie. Dobre podanie i uderza z pierwszej piłki. Bramkarz z problemami. Rzadko w B-klasie widuje się takie podania. Co wymyśli obrońca? Chyba chciał go przelobować, ale w ostatniej chwili pomyślał, że w polu karnym jest jeszcze jego twarz do trafienia. I piłka chyba postanowiła pobawić się z nimi w chowanego. I dobry wyrzut z autu. Nie wiem, co pili zawodnicy z Łoniowej przed meczem, ale był to chyba sok z gumi jagód. Jeszcze dobra interwencja. I nie wiem, jak mógł tego nie trafić. Tyczka broni ich przed utratą bramki. I ta sytuacja mi pokazuje, że cała drużyna piła ten sok z gumi jagód. Dobre przyjęcie. I już było dobrze, już było dobrze. I rzut z autu, ale zawodnik z Łoniowej nie pozwala. Sędzia będzie mu coś tłumaczył. I czytając z ruchu warg, myślę, że sędzia mu mówi, zamiast wyrzucać z autu, weź się za książki, może matematyka pójdzie ci lepiej. Wyjdzie sam na sam i ewidentny rzut karny.
Podbiega do piłki. Nie trafia. Piłka pomyślała, że bramka to za dużo jak na pierwszy raz. Kolejny karny. Dwa nietrafione karne. Piłka chyba nie jest jeszcze gotowa na gola. Kolejna akcja. Sędzia już nawet nie gwiżdże rzutów karnych, bo i tak chłopaki nie trafiają. I chłopaki z Łoniowej chyba pożyczyli im swoje bidony. Dobrze pograli, ale niestety napastnik z Łoniowej na spalonym. I kolejny spalony. Może czas pójść na kurs, jak zostać w grze. Wyrzut z autu. I cudowna synchronizacja. Mogliby tańczyć w zespole. Strzela na pustą. Nie trafić z siedmiu metrów to jak mieć krowę pod domem i kupić mleko w sklepie. I odpalił taką rakietę, że aż dym poszedł spod butów. Fantastyczne dośrodkowanie w aut. Piłka stała spokojnie, a on postanowił zrobić szybki trening, jak upaść. I dobry strzał. Bramkarz dał z siebie ile mógł. Ewidentnie dobrze rozumieją się z przeciwnikiem. Wychodzi sam na sam. Ewidentny rzut karny. Bramkarz zostawił nogi. Postanowił usiąść, bo on i tak nie wierzy, że trafią tego karnego. I do trzech razy sztuka. Z boską pomocą trafiają karnego. Jakbym widział siebie grającego w FIFA, nie znając sterowania. Jak on to zrobił? Chciał uderzyć prawą, a zgrał lewą. Wychodzi już teraz sam na sam. Mija bramkarza. Dwa do jednego. A tak wyglądają moje cieszynki w fifie. I co zrobi z piłką? Mały, ale wariat.
Masz czas, masz czas, masz czas! Kurwa, masz czas!
Miał dużo czasu, żeby przyjąć, ale przegrywając dwa jeden nie pozwolił sobie na to. I odwagi nie brakuje zawodnikom z Jadownik.
Obrońca z Łoniowej postanowił sprawdzić napastnika z Jadownik, czy sobie poradzi. Dobrze zgrywa piłkę, przepuszczenie i cudownym lobem podwyższa wynik trzy do jednego. Puścił rakietę po ziemi. Jeśli wyrzucasz aut z boiska, to się nie dziw, że jest źle wyrzucony. I szybko uczymy się na błędach przeciwnika. Piłka sygnalizuje zawodnikom. Kończymy to spotkanie.